Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przejedziemy się fińskim T-34 z działem 85 mm. Ostatnio dużo gram tymi fińskimi czołgami, szczególnie tym teciakiem, tak więc parę fajnych bitek wpadło, to postanowiłem nagrać o nim odcinek. Z racji tego, że też ostatni odcinek o tym teciaku to był ponad rok temu. No i mamy tego teciaka z 85, dokładnie to jest działo z S53, czyli to samo działo co u Rusków na 5.7. Czołg w parametrach niczym się nie różni, masa jest ta sama, moc silnika ta sama, prędkość przeładowania ta sama, ruch działa w pionie, w poziomie, obrót wieży jest to samo. Jedyna różnica to jest taka, że on nie ma po prostu dodatkowych tu gąsienic. Tu jest usunięty w ogóle z gąsienic, jak sobie wejdziemy na pancerz, to tu nie ma. I co jeszcze? I nie ma błotników. Jest taki ogołocony. A i tu lampa jest zakryta, nie świeci. No tak to czołg się niczym nie różni. Jeżeli mam coś od siebie dodać, no to według mnie to jest taki czołg, gdzie w rękach dobrych graczy, ci, którzy już grają trochę w tą grę, jest prześwietnym czołgiem. Mogą go prześwietnie wykorzystać, bo mamy ten ruski pancerz pochyły. On przy dobrym kątowaniu naprawdę osiąga duże wartości, 130 mm. Side scrapa jak robimy, słuchajcie, 120 mm. No to niby nie jest dużo jakoś, ale po prostu ten pocisk będzie się rykoszetował od tego pancerza. Wieża też jest fajnie osłonięta, jak na taką prędkość, słuchajcie, prędkość maksymalna 55 km na godzinę, on jest naprawdę szybki. No to mamy, słuchajcie, tu 130, od przodu jest no tylko 90, nie? No to wieżę nam przebiją, ale gdy umiemy się kątować tym pojazdem, naprawdę umiejętnie to robimy, to jest naprawdę bardzo dobry. No i jeżeli miałbym wziąć pancerz, prędkość i siłę ognia, to wszystko wypada na dobrym poziomie, słuchajcie. Pancerz ok, nie jest jakoś dobry, ale jest ok. Siła ognia na 5.7 jest fajna, bardzo dobra. Wystarcza na 6.7 w zupełności też wystarcza, nawet Tygrysa 2P od przodu jesteśmy w stanie rozwalić i dużo innych maszyn. No i prędkość naprawdę jest bardzo dobra. Każdy na YouTubie, jak sobie oglądałem odcinki o tym teciaku, to mówi, że to jest najbardziej średni z średnich pojazdów, nie? I trochę to rozumiem, ale naprawdę ten T-34-85, ta wersja, to jest mój ulubiony czołg na razie w tej grze, tak więc, tak jak mówię, w rękach dobrych graczy jest to prześwietny pojazd. Myślę, że nawet lepszy od Tygrysa i lepszy od Shermana, tak więc to oczywiście moja opinia. Ode mnie tyle i przeskoczmy do pierwszej rundy. Ajajaj, słaby strzał. U, tygrys. Nie wyszło.
O, jaki strzał z biodra. Tak to się robi w teciaku. Uuu, tygrys. Nie, już go nie ma. A coś jest? Nie. Dobra, tygrys P. Chyba tak. Dolną płytę. Tak jest. Bomby. Nie na mnie. Jeszcze coś tu wiedzie. O, i z drugi. Fajnie. Sturer Emil. Albo Digger Max. Nie wiem. Samek na czerwono już nie strzeli. Tygrys. Musi strzelić. O, właśnie strzelił. No i mamy go. Pantera. Bierze. O kurde. No to... Fajny strzał. Dobra, widzę, że ktoś po lewej stronie mapy na B jest. Trzeba tu zerknąć. Uwaga, jest pantera. O, i kolejna jedzie. O kurde. O, pelota. Ja pierdź. O. O. A, gościu tak się strzela. Ale jak ty żeś mnie trafił? Przez silnik mi to przeszło. O, mamy kogoś tu. Dobra, ale niestety naszego zdjął. Nie fajnie. Ktoś tu jeszcze po lewej. O, już nie. O, pelota. To ta wcześniejsza. Kurde. Tutaj kolejna pelota. No, no, no. Ładnie. Dawaj tą pelotę. Jak ja nie lubię do pelot strzelać.
<laughs> Jakie koło wyleciało. Dobra, koniec. Jeszcze tu pelotę trzeba wykończyć. No. O. No ale dobra. 10 fragów łącznie. Fajna bitwa. Okej, Karelia w trybie dominacja. Mamy szybki czołg, tak więc spróbujemy szybko dojechać tutaj na to skrzyżowanie dróg. Tutaj może kogoś wyłapać, kto będzie wyjeżdżał z tego spawna i pojechać na tą górkę na punkt B. No już tam jadą. Jest ktoś tam, Pantera. Gąsienica tylko. Dobra, jedziemy, jedziemy do przodu. Dobra, KW85. Dziwnie się czuję, tak do swoich bije, nie? Ale... Dobra, B trochę wjedźmy tu na to B, niech się przejmuje, a ja sobie bym tutaj wjechał na to okienko i strzelał tutaj do nich. Wow, ja jestem już przy punkcie A, o kurde. Tutaj Pantera wjeżdżała. No już nie. Tygrys C2. I Pantera. No jeszcze Pantera jakby podjechała. Za szybko zacząłem się wycofywać, no ale tu do mnie biją, nie? Nie, dobra, nie. Już jestem spalony tutaj. Ajajaj. To jeszcze raz pojadę, bo strasznie dużo ich tu. Oni wyjadą w końcu, naszych jest za mało. Chociaż tu jest dużo ich, ale tu padnie na pewno. Tu ten gość jak padnie, to mają otwartą drogę do B tak naprawdę. Co tutaj jest ich, kurde, trochę. O kurde. Co? Dobra, on nie żyje, okej. Czy patrzy w ogóle we mnie? Aha.
On szybciej przeładuje, nie? Co za dziad. Dobra, ładnie. Pomógł. A tam na daleko ktoś jest. Słyszę. A nie, to mój, dobra. A się patrzy we mnie. O, odbiłem to. <laughs> Jaki to jest twardy, nie? Dobra. O. Dobry strzał. Teraz to trochę niżej, żeby kierowca zdjęło. Niuka ktoś wykręcił w przeciwnej drużynie. Ale mamy nasze samoloty w powietrzu? Mamy. Nie do końca w sumie, bo jeden z wrogi, ale... No, gdyby nie ten nuke, to byśmy wygrali, bo już wjechaliśmy im na respa. Tutaj jeszcze ktoś. Tygrys. Dobra. Jest nuke. Jest. Buch. Bitwa o Last Hürtgen na full up tierze w trybie dominacja. Będziemy między punkt BC. Gramy full up tier, tak więc można powalczyć o nuka. Dobra, uwaga, uwaga. Dojechałem tu, gdzie chciałem. Tutaj się zaszywamy. Miejmy nadzieję, że stamtąd nikt nie będzie do mnie strzelał. Wychylamy tu i czekamy. Dobra, jedziemy dalej. Nikt nie podjeżdża, to tego tygrysa można wywalić. Ajajaj. Od boku pewnie, ta. Oj, to mocno od boku. No, to było właśnie to, że jestem narażony z tej strony właśnie na tą flankę. Jedziemy jeszcze raz.
No widzę tego tygrysa. A nie, to jest M18 chyba. Nie, to jest niemieckie coś. Kurde, nie chciałem strzelić. To powinien wyjechać ten maluch. Tam jest tygrys. Dobra, maluch poszedł. Jest i tygrys. Widzimy. Kierowcę mu wziąłem. Okej. Kurde, jeszcze ktoś do mnie bije. O. To kurde, nieciekawie. Dobra, ryzykujemy. Zdążę, zdążyłem, dobra. Ale nieciekawie. Aj, dopadł mnie. Niestety.